Head to the payphone next to the mall in Washington.
Cześć, ja jestem Kaczmar i witam Cię w kolejnym odcinku misji z G T A Vice City. Dzisiaj ponownie jesteśmy u naszego prawnika Kena Rosenberga i odbierzemy od niego kolejną misję. Ale zanim zaczniemy, koniecznie zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj ten kanał. Lecimy.
Avery goes without saying. Tommy, Tommy, any progress? No, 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 no. Tell me later, tell me later. Tommy, this is Avery Carrington. I believe you met at the party?
Not in person?
Howdy.
Avery here has a proposition.
<clears throat> Haven't we got other things on our mind?
I'm trying to keep the wolves from the door, so could you please cut me some slack? I'm stretched like a wire, and even if I'm dead by the end of the week, I'd like to think that I didn't die poor, okay?
Now just calm down, both of you. Son, you help me, and any greaseballs giving you a hard time, I'll see to it they take a long dirt nap.
Okay, what could I do for you?
This delivery company's got its depot on some prime land. They won't sell. They're hanging on like a big old prairie rat. So we gotta go in there and smoke that vermin out. Head on down there and stir up a hornet's nest. The security will have their hands full, and then you can sneak in and put them out of business.
And you could drop by Raphael's for a change of clothes. You might be there a while, but yeah, go for it.
Should be a riot.
If the balls drop like they should, stop by my office sometime.
Who are these pricks anyway? Lawyer pricks, rug-wearing pricks, surrounded by pricks.
W naszej sprawie znów nic nie wiemy, jednakże z racji tego, że nie mamy nic innego do roboty, Ken Rosenberg zapoznał nas z Averym. Jest to przedsiębiorca z Vice City, który również jest uważany za jednego z szych tego miast i być może będzie mógł nam w naszej sprawie pomóc, ale najpierw musimy wykonać dla niego zadanie. W tym celu najpierw udamy się do Rafaela, aby dostać odpowiedni strój. Tutaj przebieramy się w taki oto strój roboczy, a naszym zadaniem będzie stworzyć zamieszki. Udamy się na budowę, na którą wysłał nas Avery. On chce, abyśmy tam stworzyli zamieszki, żeby otworzono bramę, wtedy będziemy mieli dostęp do ciężarówek, które będziemy musieli zniszczyć. Po tej misji będziemy mogli odbierać kolejne misje u Averego, stanie się on naszym pracodawcą. Misje, które są u niego wykonywane, nie są wymagane do ukończenia fabuły gry, jednakże warto je zrobić, bo są fajne, łatwe i przyjemne. Budowa znajduje się tutaj niedaleko i tuż obok tej budowy będziemy odbierać misję od Averego. Mój pomysł na tą misję jest taki, że jeździmy, rozjeżdżamy tutaj troszeczkę gości, żeby sobie oczyścić teren, bo ci goście będą nas zaczepiać.
Będzie nam w tym momencie potrzebna broń, albo pozyskujemy od ochroniarzy, których i tak się pozbędziemy, albo zdobywamy ją na początku, tak jak Wam pokazywałem w odcinku z misją Impreza. Tam jest darmowa giwerka, ją zdobywamy i w zasadzie nie zużywamy jej aż do tego czasu. Musimy zniszczyć trzy furgonetki, jedna z nich stoi dość daleko od beczki, dlatego należy ją dostawić bliżej tych trzech furgonetek, a następnie rozwalić tą jedną beczkę i jak w efekcie domina wszystkie ciężarówki zostaną zniszczone, a misja wykonana. Dostajemy za to tysiąc dolarów, więc to pierwsze takie poważniejsze pieniądze. I jak widzicie, na mapie pojawiła się literka A, czyli od teraz możemy pracować dla Averego. W dzisiejszym odcinku to wszystko. Jeszcze raz przypominam, aby zostawić łapeczkę i subika i do usłyszenia w kolejnej misji z G T A Vice City. Cześć.
This Mister Vercetti.
Yeah.
Uh, this is Cortez.
They will never find it.
You were at my party?
Yeah, I remember.
Uh, Mister Vercetti, it was a most unfortunate incident that happened with your business deal.
I know.
I want you to know me and my people are doing their utmost to get to the bottom of it. If you'd like to talk to me more privately, you can find me at the boat, huh? Okay? Good day, senor.
Take a chill pill, bro.